Cześć, witajcie moi kochani w niedzielny poranek. No to już jest w pół do jedenastej, to tak już poranek nie jest. Mnie nadal chrypka trzyma, więc postanowiłam, że dzisiaj sobie zrobię herbatkę z imbirem. Wczoraj kupiłam, już w sumie raz piłam i z cytrynką, ale cytrynka jest w lodówce, więc będę musiała na chwilę Was opuścić. Mam tutaj jeszcze z Polski, z firmy Herbapol, nie wiem, na pewno znacie. Zielnik polski to są różne ziółka. Herbapol w sumie miał zawsze dobre produkty. Można sobie chwalić. Ja jak mieszkałam w Polsce, używałam przypraw i właśnie tych różnych herbatek ziołowych. Ja w ogóle lubię zioła. Ja jestem taka zwykła dziewczyna, wiecie, pochodzę prawie ze wsi, <laughs> z małej miejscowości. Ja to zawsze nazywałam, mieszkam na wsi, chociaż e, miasteczko, w którym mieszkałam, by, miało prawa miejskie. Ale to nic, tam nic nie było, nadal nic nie ma, jest taka głusza i, i w ogóle wszyscy stamtąd uciekają, zostają tylko ci starsi, młodzi. Niestety. No. Co Wam na początek powiem, to odpowiem Wam na komentarze z ostatniego filmiku. Pisa, różnie piszecie w sumie na temat pracy tutaj w Niemczech. Utkwiło mi w pamięci jedno stwierdzenie, że praca czyni wolnym. Ktoś to napisał, że właśnie w Oświęcimiu na bramie jest tak napisane. Jedni się z tym zgadzają, drudzy nie. Hmm. Wiecie, akurat z tym stwierdzeniem nie będę tutaj polemizowała. Nie podoba mi się w ogóle To, gdzie zostało umieszczone i w jaki sposób i w jakich okolicznościach. Więc nie będę tutaj dyskutowała, ale praca tak jest jakimś wyznacznikiem w naszym życiu. Wiemy, po co wstajemy, po co idziemy do tej pracy. Mamy korzyści oczywiście, nie zawsze, ale mamy. Jeżeli uda nam się zdobyć dobrą pracę, a wydaje mi się, że każdy ma szansę, ponieważ tej pracy jest jeszcze na rynku no, dość dużo, więc można sobie wybrać. Jeżeli coś nam się nie podoba w jakiejś pracy, po prostu ją zmieniamy, nie narzekamy, o, bo mało płacą, o, bo tu jest tak źle, o, bo ludzie są tacy i tacy. Nie podoba się? Zmienić. Może będzie na lepsze, może będzie na gorsze. Bądźmy zawsze dobrej nadziei, że będzie to ta właściwa i będzie lepiej. Ja tak twierdzę. Zawsze byłam zwolennikiem tego, że jeżeli coś mi się nie podobało, to po prostu zmieniałam pracę. Zresztą, jak widzieliście po moich filmikach, szukam pracy takiej, żeby mi odpowiadała, a nie żebym ja odpowiadała pracy. Nie, tak to nie będzie. Poczekajcie, niech ja jeszcze cytrynkę dorzucę do mojej herbatki. I teraz mogę dalej gadać. O, no. Mamy cytrynkę, mamy imbir i mamy lipę. Wszystko, co najlepsze na przeziębienie. Ale czy zadziała? Kto to wie. Pozwólcie, że sobie usiądę. A więc kontynuując, jeśli chodzi o Niemców, dużo osób, które przyjeżdża z tych innych krajów, typu Irak, Syria, no, im raczej się nie chce pracować, wolą inne zajęcia, muszę przyznać, i dlatego tutaj chętnie przybywają. Nie tylko oni, bo bardzo dużo innych narodowości przyjeżdża i po prostu siedzi na socjalach, bo jest im wygodniej, w ich krajach tego nie ma, w ich krajach mniej zarabiają, nie mają tego co tutaj, więc jest jak jest. I oni twierdzą, że po prostu w Niemczech nie opłaca się pracować. Lepiej sobie posiedzieć, wypić kawę, cały dzień dyskutując, nie wiem, z sąsiadami, bo oni oczywiście też nie pracują.
Więc ja oczywiście, tak jak wiecie, pracuję od początku, jak tylko tutaj przyjechałam do Niemiec. Może siedziałam tydzień czasu, czekałam oczywiście na wszystkie papiery, żeby móc zacząć pracować, no ale udało się w szybkim tempie to wszystko pozałatwiać. No i ruszyłam do boju, żeby wspomagać tutaj tych wszystkich ludzi, którzy pracują. <laughs> No. Co ja jeszcze chciałam powiedzieć? Mm. Pracę w Niemczech zostawiam bez komentarza. Jest bardzo duże grono ludzi, które na przykład mieszka tutaj u mnie w bloku i um, zarabia w granicach dwóch tysięcy euro. Czy są zadowoleni? Nie wiem, tak do końca. Mm, nie wyrażają aż takiej satysfakcji z tego. Słuchajcie. <laughs> Wydaje mi się, że na chwilę obecną to jest mało, ponieważ um, wszystkie rachunki cały czas idą do góry, no a ta pensja stoi cały czas w tym samym miejscu. Wcześniej już Wam wspominałam, ja nie mogę narzekać i nie narzekam na swoją pracę. Chociaż jest trzyzmianowa, ale jest jak dla mnie bardzo prosta, łatwa, przyjemna i mogę wszystko, kiedy chcę, pozałatwiać, bo mam różne zmiany, więc i mam wolne, i załatwię sobie w międzyczasie lekarzy, nie lekarzy, inne sprawy. Mam zawsze na to czas. Więc mi to pasuje. A jeżeli ktoś ma problem z nockami, no to muszę przyznać, że jeżeli ktoś pracuje cały tydzień na nocki, to jest masakra. Masakra. Ja próbowałam, nie szło, nie szło, po prostu nie mogłam tego przejść. Po trzech dniach ja nie wiedziałam, gdzie jestem. Po prostu. Ale dwie nocki, muszę przyznać, że to nie jest żadne poświęcenie. Czuję się normalnie, w sumie wstanę szybciej, po trzech, czterech godzinach już, żeby na wieczór móc normalnie pójść spać, godzina jedenasta. Kładę się, zasypiam i następny dzień jest normalny. A więc tak, dzisiaj jest niedziela, dzień wyborów. Ważny dzień dla Niemiec.
U nas w pracy są różne dyskusje. Jedni mówią, że A F D, drudzy mówią, że C D U. Ja nie mogę y, niestety głosować, nie mam niemieckiego dowodu, więc nie głosuję, nie mam takiego prawa. I szczerze mówiąc cieszę się, bo nie wiem sama, na kogo bym miała głosować, która partia lepsza, gdzie będzie nam lepiej. Tutaj w Niemczech oczywiście. Zobaczymy. Czasami jest tak, że obiecują dużo, zresztą znacie już ten temat, a potem wychodzi całkowicie inaczej i nie trzymają się tego, co obiecywali i cały plan, który mieli do zrealizowania, po prostu wyrzucili w kosz i stwierdzili, że zrobią całkowicie coś innego. Zobaczymy. Na moje pierwszym punktem, który tutaj w Niemczech jest chyba najważniejszy, żeby kolejna firma, kolejne firmy nie upadały, to zmniejszenie kosztów energii. To wykańcza wszystkie firmy niemieckie, nie wiem czy wiecie, tutaj co chwilę coś pada i właśnie tłumaczą się, że koszty pracowników i energia. To są dwa te podstawowe punkty, które stanowią właśnie takie, taką barierę w firmach. Po prostu nie mają, nie ma firma pieniędzy na to. Pracownik jest bardzo drogi, bo muszą odprowadzać podatki, no a te pieniądze naprawdę są ogromne. Liczmy, jeżeli firma ma trzysta pracowników, no to nie wyobrażam sobie, ile ona musi pieniędzy zostawiać państwu, a tak naprawdę mogłaby chociaż część dla siebie mieć i dalej włożyć w rozwój w tej firmy. No ale Niemcy chyba nie chcą rozwijać firm, tylko po prostu chcą brać podatki, żeby móc utrzymywać osoby, które siedzą na tak zwanym Hartz vier. No bo tych osób jest coraz więcej, a coraz mniej osób pracuje. No, to zobaczymy, jak te problemy zostaną dzisiaj rozwiązane. Piszcie mi w komentarzach, co Wy na ten temat sądzicie, jaka partia wygra, na którą stawiacie. Ja chętnie poczytam, wiecie, każdy ma e, inne pomysły. Każdy ma inne myślenie na ten temat. Jeden by chciał to polepszyć, drugi może tamto. W Hamburgu jeszcze nie jest aż tak źle, chociaż coraz, muszę przyznać, te wszystkie warunki się pogorszyły. Nie idą w dobrym kierunku. Raczej mają tendencję spadkową, nie wzwyżkową, a szkoda. Z nowym rokiem, z wiosną powinno wszystko iść do góry, kwitnąć, prawda? Ja uwielbiam w ogóle wiosnę. Jak już widzę, że pojawiają się pierwsze pąki na drzewach, to wiem, że idzie coś nowego, coś pięknego. Ale nie zawsze tak jest. Czasami trzeba przycisnąć zęby i no niestety w tym roku nie było tak, jak <laughs> jakbym chciała. Zobaczymy. Na razie wiosnę to chyba przywitam chorobą, bo nie chce mi to w ogóle przejść. Poza tym wiem, że w sklepach, jedna pani już też mi pisała, że w Thomas Philipps są również bratki i inne kwiaty właśnie wiosenne, że można już kupić, że można posadzić. No ale jak to można jechać do tego sklepu, kupić te kwiaty i wyjść na balkon i siedzieć tam, przypuśćmy, dwie godziny, sadzić te rośliny z taką chrypą i z taką chorobą, jak mam. Nie ma takiej opcji. Po prostu chyba bym wylądowała w szpitalu na zapalenie płuc <laughs> albo i gorzej. Nie chcę. Chociaż powiem Wam szczerze, że mnie tak ciągnie do tego balkonu, no ale niestety choroba mnie hamuje i nie chcę, żeby było jeszcze gorzej. Próbuję tego wszystkiego się pozbyć, ale ciężko, ciężko. Rafał cały czas jeszcze walczy z chorobą, chociaż dzisiaj już mu jest lepiej, już widać, wiecie, rumieńce na twarzy, ja jeszcze taka blada, ale on już lepiej uśmiecha się, chociaż jeszcze kaszle, ale nie ma nosa zatkanego, a ja to nos zatkany, <clears throat> trochę jeszcze tam gdzieś pokaszluję, gdzieś mi tutaj wewnątrz to wszystko siedzi. Ale mam nadzieję, że za kilka dni będę skakać jak młody osiołek i może w końcu zrobię porządek na balkonie, przytnę hortensję, ale nie zauważyłam jeszcze y, pąków na krzakach hortensji. To jest dobry znak, że jeszcze mają czas i y, ja mam jeszcze czas na to, żeby je y, przyciąć, bo to w sumie w lutym właśnie te hortensje się przycina. Patrzę na tą pogodę i Wydaje mi się, że dzisiaj będzie ładnie. W sumie miałam już otwarte okienko i jest bardzo przyjemnie, miło. I sama bym poszła sobie na spacerek, ale trzeba zjeść śniadanko. No i popatrzeć na t-, w telewizję, zobaczyć, jak te wybory idą. Chciałabym, żeby wygrała partia, która troszeczkę weźmie w ryzy te Niemcy i poprawi ten stan tutaj, jaki mamy na chwilę obecną, a nie jest dobrze. Zresztą przestępczość cały czas rośnie, więc pewnie słyszeliście w Polsce czy tutaj w Niemczech co chwilę są jakieś afery właśnie z ludźmi z innych krajów. Ciężka sprawa. Aż, ba-, aż czasami y, boję się wyjść na ulicę, nie wiadomo, co się stanie. Może komuś się zachce, nie wiem, <laughs> albo zmieni y, miejsce położenia kierownica i wjedzie, nie wiem, w przechodniów, tak jak było ostatnio. Ach, lub w jakąś grupkę ludzi. No to jest, powiem Wam szczerze, masakra, nie? Wychodzisz na ulicę, myślisz, że wrócisz, a pech. Ciężko. To mi się po prostu nie mieści czasami w głowie. Jak można coś takiego zrobić? Ale no, widocznie oni mają inne myślenie. Cóż, trzymajcie się, piszcie mi w komentarzach, na kogo może Wy głosowaliście, może byliście na głosowaniu, może macie e, papiery niemieckie i głosujecie i udowodnijcie, że to jest akurat ta partia, na którą wszyscy powinni głosować i jesteście za tą partią, bo ona e, weźmie Niemcy w garść i poprawi jakość życia wszystkich Niemców. Piszcie, ja będę czytać i się uczyć. <laughs> Cześć!